Siemanko, Bejott z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale Alsen Gaming. Czas na kolejny materiał dydaktyczny, jeśli chodzi o FIFA 21, w którym poruszę kwestię rozgrywania stałych fragmentów gry, rzutów wolnych, rzutów karnych i rzutów rożnych. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz zasubskrybowaniu kanału, gdyż kolejne materiały ode mnie i od Błaha będą pojawiać się tutaj na bieżąco. Ale zanim przejdziemy do tej merytorycznej części materiału, to wpadnijcie koniecznie na stronę alsen.pl, żeby zobaczyć, jakie produkty Alsen przygotowało w ramach Black Week aż do minus 80% przecenione. Jest tych produktów ponad 100. Po lewej stronie macie tutaj możliwość wyboru filtrów, żeby sobie przejrzeć konkretne akcesoria, które by Was interesowały. Chociaż to nie tylko akcesoria, bo są i monitory, są i chociażby mikrofony, więc potencjalnie, jeśli ktoś z Was marzy o karierze streamerskiej, no to jest to bardzo dobra okazja, żeby zaopatrzyć się w odpowiedni sprzęcior. Black Week na stronie alsen.pl trwa do końca poniedziałku, 30 listopada. A jeszcze jedna taka ważna informacja, przy niektórych produktach macie możliwość skorzystania z rat 0%, więc jeśli nie macie w tym momencie gotóweczki, to czemu by nie skorzystać z tej opcji odroczonej płatności. No dobra, my już myślę, możemy przechodzić do merytorycznej części materiału. Zaczynamy! Zacznę od aspektu, który może odmienić waszą grę, jeśli chodzi o rzuty wolne. Jak idealnie kontrolować celownik tak, żeby nie latał wam niepotrzebnie po ekranie. Wszystko rozchodzi się o kwestię trzymania lewego analoga. Nie celujemy celownikiem w ten sposób, że ruszamy analogiem po prostu kciukiem, tylko z wykorzystaniem kciuka oraz palca wskazującego łapiemy lewy analog w ten sposób. Dzięki temu mamy 100% precyzję, jeśli chodzi o umiejscowienie celownika w trakcie rzutów wolnych. Pierwszy ważny aspekt, jeśli chodzi o rzuty wolne, to możliwość wybrania pozycji na biegu naszego piłkarza. Robimy to w następujący sposób. Prawą gałką przesuwamy w lewo, żeby nasz zawodnik nabiegał na piłkę troszeczkę z innego kąta. Tak samo jeśli naciśniemy jeszcze raz w lewo, to będziemy mieć już najbardziej ostry kąt nabiegu do piłki. No i najprostszy, a zarazem jeden z najskuteczniejszych sposobów wykonywania rzutów wolnych, z okolic oczywiście 23-25 metra, to wycelowanie kółka mniej więcej w narożnik bramki. Siła paska strzału około 2-2,5 naładowania paska. Nacelowujemy, strzelamy na zielonym i bramkarz tym razem to wyciągnął, ale za drugim razem już nie miał szans w takim wypadku. Przyznam szczerze, że jest to mój ulubiony sposób wykonywania rzutów wolnych. Możemy wykonywać w ten sposób rzuty wolne, czy to Leo Messim, czy Lewandowskim, czy właściwie każdym zawodnikiem, który będzie miał statystykę rzutów wolnych ocenioną na przyzwoitym poziomie. Możemy też nadawać rotację naszym strzałom. Na przykład w trakcie oddawania strzału, jeśli chcemy oddać strzał typu opadający liść, to naciskamy prawą gałkę w dół i do góry. Jeśli chcemy oddać strzał z fałsza, to naciskamy prawą gałkę w dół oraz w lewo bądź w prawo. A jeśli chcemy oddać strzał typu Knuckleball, czyli lecący pocisk, to musimy prawą gałką poruszyć w dół, w górę oraz jeszcze raz w dół. Natomiast ja jeszcze raz powtórzę Wam, że jestem fanem klasycznego wykonywania rzutów wolnych, to znaczy idealnie przycelować lewą gałkę w róg bramki przeciwnika, a potem oddać strzał na precyzyjnym wykończeniu. Natomiast w zależności od tego, co dzieje się w danym spotkaniu, wiadomo, że możemy stosować różne metody. Zapytacie mnie pewnie teraz, Bejott, a co z takimi rzutami wolnymi, gdzie nie masz bezpośredniej szansy na oddanie strzału gwarantującego bramkę? Jeśli mam być z Wami szczery, FIFA Ultimate Team, jeśli chodzi o dośrodkowania mniej więcej właśnie z tej pozycji, którą widzicie, z bocznego sektora boiska i szansy na potencjalną wrzutkę, to ja taki wrzutek nie stosuję. Dlaczego? Dlatego, że według mnie, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania, są one zbyt losowe, jak na FIFA, a ja jako profesjonalista staram się tą losowość wyeliminować. Dlatego w 99,9% przypadków po prostu przywołuję mojego zawodnika na krótko, podaję do niego i właśnie w taki sposób rozpoczynam akcję oskrzydlającą w pole karne, prawdopodobnie również z szansą na oddanie groźnego strzału na bramkę. Jak tego dokonujemy? Oczywiście przytrzymujemy klawisz R1 bądź RB na waszych padach od PlayStation czy też Xboxa i nasz zawodnik wtedy automatycznie do nas podchodzi. Naciskamy X i nasz zawodnik otrzymuje podanie, potem już możemy spokojnie wejść w pole karne, o ile oczywiście obrońcy przeciwnika reagują tak biernie, jak tutaj na załączonym przykładzie, albo w wypadku Ultimate Team, no zwykle nasz przeciwnik stara się już agresywnie podejść do pressingu, więc trzeba sklepać, trzeba mieć już jakąś lepszą pozycję do oddania strzału, ale ten pomysł jest po prostu lepszy, dlatego że ogranicza właśnie tą przypadkowość. Niestety, tak jak jeśli chodzi o rzuty wolne, to EA wprowadziło fajne mechanizmy związane z celownikiem i pozwalające nam dokładnie sprawić, że nasz zawodnik wykona to, czego chcemy. Tak, jeśli chodzi o tego typu stałe fragmenty gry, no to do tej pory uważam, że cechuje je zbyt duża losowość, więc w znamienitej większości profesjonalni gracze po prostu rozgrywają tego typu wolne na krótko. Rzuty karne. Najważniejsze informacje. Pierwsza kwestia jest taka, że oczywiście jeśli ruszamy celownikiem w lewą czy w prawą stronę, to nasz zawodnik, który strzela, w tym wypadku Kylian Mbappe, również rusza swoją głową. Jeśli strzelimy w prawą stronę, no to Kylian Mbappe faktycznie sygnalizuje ruchem swojej głowy, że oddamy strzał w prawą stronę. Ale ważna kwestia, jeśli wycelujemy w prawą stronę, naładujemy pasek strzału, ale w ostatniej chwili zmienimy kierunek, to nasz zawodnik cały czas i tak będzie się patrzył w prawą stronę. To znaczy naszemu rywalowi, jeśli będzie sugerował się ruchem głowy naszego piłkarza, który oddaje strzał, to może cały czas myśleć, że my będziemy strzelać właśnie w prawą stronę, a my po prostu w ostatnim momencie zmieniamy kierunek i według mnie jest to taka pierwsza technika strzelania rzutów karnych. To znaczy celujesz w róg i w ostatniej chwili zmieniasz albo w środek, tak jak w tym wypadku bramkarz nas wyczuł, albo celujesz w jeden róg, a w ostatniej chwili zmieniasz po prostu na drugi. Tak jak w tym wypadku skutecznie udało nam się wykończyć. Drugi najpopularniejszy sposób wykonywania rzutów karnych to umiejscowienie kółka mniej więcej w tym miejscu Ładujemy pasek strzału i w ostatniej chwili wybieramy kierunek. Plusy takiego rozwiązania: po pierwsze, przeciwnik nie widzi żadnego ruchu głową, więc nie może spodziewać się, gdzie piłka pójdzie. A druga kwestia jest taka, że tutaj widzicie przykład na żywym organizmie podczas jednych z moich rzutów karnych. Warto wyczekać czasami do końca naszego rywala, ponieważ gracze mają tendencję do przesunięcia swojego bramkarza na przykład na lewą stronę po to, żeby rzucić się w prawą stronę, albo przesunięcia swojego bramkarza w prawą stronę, żeby rzucić się w lewą stronę. To znaczy odsłonki i w tamtą stronę się rzucają, tak jak na załączonych przykładach. Dzięki temu możemy szybciej ten kierunek zmienić, właśnie jeśli skorzystamy ze sposobu numer 2, czyli zostawienia kółka na samym środku podczas rozpoczęcia strzelania. Ostatnie dwa aspekty rzutów karnych to kwestia używania precyzyjnego wykończenia, czyli naciskania strzału po raz drugi tuż przed momentem kopnięcia piłki. Warto to robić, nawet jeśli obramówka tego kółeczka zmieni się na kolor żółty, to znaczy, że nie będziemy mieć takiego idealnego timingu, nie zrobimy tego w idealne tempo, to i tak strzał na tak zwanym żółtym jest lepszy niż strzał bez precyzyjnego wykończenia. Właśnie warto to poćwiczyć na arenie. Teraz zobaczcie, strzał na zielonym, nawet jeśli bramkarz by się w tamtą stronę rzucił, to nie miałby praktycznie szans. No i ostatni popularny sposób, o którym chciałem powiedzieć, to celowanie kółkiem mniej więcej w to miejsce, ładowanie delikatnie siły strzału i strzał na zielonym. Bramkarz się rzucił, ale również nie miał szans. Ale też jedną rzecz chciałem zaznaczyć. Sporo youtuberów robi filmiki, gdzie pokazuje sposoby stuprocentowe glitche na rzut karny i pokazuje właśnie mniej więcej takie strzały w okno, albo też strzały z modyfikatorem L1, gdzie wtedy jesteśmy w stanie zrobić taki strzał a la Panenka. Oczywiście nie ma glitchy żadnych na karne, bo wystarczy, że nasz rywal przesunie się w lewą bądź prawą stronę bramkarzem i każdy strzał będzie w stanie wyjąć. Dlatego warto znać mniej więcej swoje możliwości, to co można robić w polu karnym przeciwnika, jeśli otrzymamy właśnie rzut karny, ale pamiętajcie, nie istnieje coś takiego jak glitch, a jeśli został odkryty, to raczej też szybko zostałby naprawiony, także nie ma się co zbytnio podpalać. Osobiście podczas rzutów rożnych staram się dośrodkowywać piłkę bezpośrednio w pole karne. Celuję kółeczkiem mniej więcej na 5. metr od bramki przeciwnika na krótki słupek. Ważne jest, żeby przytrzymać klawisz R1 w trakcie ładowania siły dośrodkowania. No i pasek mocy dośrodkowania powinien być w granicach 2,5-3 kresek, na takiej wielkości powinien być załadowany. Dośrodkowujemy piłkę i jednocześnie nabiegamy naszym zawodnikiem tak, żeby on tą futbolówkę kontrował i uderzał na długi słupek, tak jak właśnie na załączonym przykładzie. To jest mój najczęstszy sposób wykonywania rzutów rożnych. Najważniejsze właśnie, żeby trzymać ten klawisz R1 oraz Żeby nie ładować tego paska mocy na maksymalną ilość kresek, tylko żeby jednak dopasowywać go mniej więcej na 2,5 do 3 kresek, wtedy to dośrodkowanie ma idealną siłę. Oczywiście rzuty rożne zdarza mi się też rozgrywać na krótko, ale wydaje mi się, że to jest znacznie mniej popularna metoda niż te rzuty wolne rozgrywane z bocznego sektora boiska. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o stałe fragmenty gry w moim wykonaniu. FIFA 21 jeszcze na pewno ma przed nami parę tajemnic i mam nadzieję, że wspólnie będziemy je nadal odkrywać na kanale Alsen Gaming. Pamiętajcie o łapeczce w górę oraz zostawieniu subskrypcji. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia. Na razie!